Hej, hej, hej! Nie, to jest bardzo dziwne intro. Tak czy siak, witam was w grze Woody Woodpecker. Ci przygody, nie wiem, naćpanego pelikana. Trudno uznać, co to za zwierzę po tym, jakie dziwne dźwięki wydaje podczas rozgrywki. Ale tak czy siak, przejdźmy do samej historii. Wow, w końcu udało mi się tą grę zdobyć jakimś cudem, nawet po polańskiemu. Tak, intro muzyczne jest bardzo krótkie. To zaczynamy. Nowa gra. Ja zaczynam od tego słodkiego intra. Oh. Chwila, czemu tam na kartce pisało bla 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 bla? <laughs> Czy mi się cytaje? <clears throat> Nie, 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 nie. To jest bla? Nie. Bla, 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 bla. <laughs> Tak. No i witamy w grze Woody Woodpecker. Czekaj, no i tyle. Bez udawania polskiego PewDiePie'a zaczynamy przygodę z gry <clears throat> Woody Woodpecker. Nie wiem, nie będę jak się nazywa to po polskiemu. Przygody draka w parku Buzza, czy jak to się nazywa? No i o co chodzi w tej grze? Otóż jesteśmy takim słodkim pelikanem. No, dzięciołem. Jesus Christ. Am, o Boże, Amol lepiej. <clears throat> Jesteśmy dzięciołem, któremu ktoś ukradł dzieciaki. Nie wiem, uznajmy, że to są jego dzieciaki. Nie pamiętam, jak to było w bajce, bo bajkę, Jezu, nie pamiętam w ogóle, pamiętam, że oglądałem, ale nie pamiętam w ogóle, o co w niej chodziło praktycznie. Wiem, że był trolski naćpany dzięcioł i on tam robił dziwne rzeczy. <coughs> I o co chodzi? Ja gdzieś na filmiku zostały chyba porwane przez złego... Nie wiem, co było za zwierzę? Jakiś papuga czy coś. Czy sęp? Tak, chyba to był sęp. Porwał jego dzieciaczki, a zabawki porwały pies i coś tam. Dobra, dość tego <clears throat> przyćpanego humoru. Zaczynamy! Wow, wow, wow. Podstawowy minus tej gry jest taki, że... Oj, coś mi się psuje. Że niestety jest straszny problem ze sterowaniem. No otóż ta gra ma straszny problem z tym, żeby wykonywać, nie wiem, no, na, nawet naciskam na ukos i nie mogę skakać na przykład. Mogę skakać tylko wtedy, gdy... Jakby mogę naciskać tylko dwa klawisze naraz, bo inaczej nie działa. Czyli nie mogę skoczyć sobie na ukos. Muszę albo dawać w bok i skok, albo do przodu i skok. To jest strasznie irytujące. I znowu nie wyciszyłem Skype'ów. <clears throat> Of course. I dla tych, yy, dla których tak...
Dla tych, którzy nie grali jeszcze w tą grę, wybaczcie, ale jest godzina dziesiąta i dla mnie to jest rano. Jestem lekko zmolony, ale jak zwykle mam ochotę nagrywać w bardzo dziwnych porach. <clears throat> Takich mocno porannych. <clears throat> Okej. No więc ta gra nie ma poziomu trudności, ale później, jak przechodzimy sobie tym dzięciołem wszystkie levely, czyli wszystkie te jakby elementy tego parku rozrywkowego Buzza, czy jak to się czyta, to później gramy sobie jego dzieciaczkami, a te dzieciaczki mają strasznie przesrany poziom trudności. <clears throat> Naprawdę to jest mega, mega ciężkie. To coś czuję po prostu, że zaprzestanę na <clears throat> przygodach samego tego dzięcioła wielkiego, ich oj ojczyma czy coś. I najwyżej, jeśli bym miał aż tyle nerwów, to zajmę się też przygodami ich dzieciaczków szukających swoich zabawek. Powoli ich i tak ratuję. Najpierw uratujemy ich w którymś tam levelu i później w którymś tam levelu uratujemy jego <clears throat> syna czy córkę. Czasami trudno mi ogarnąć, co jest to. Pytanie, dlaczego ten dzięcioł zostawia ślady po kulach? Dobra, lecimy. Postaram się nie ginąć często i dam wam kolejną podpowiedź, jeśli chodzi o tą grę, gdyż poziomy możemy przechodzić w takiej samej formie, ile razy chcemy. Na przykład mamy mało żyć, to sobie przechodzimy jeszcze raz pierwszy poziom. No i sobie zdobywamy, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści żyć w sobie i na, tak na wstęp, żeby spokojnie to, kurde, przejść. Ja, sterowanie w tej grze jest naprawdę straszne. Nie wiem, czy to moja wina, nie wiem, że moja klawiatura w końcu zdycha. To jest trochę dziwne, bo zbyt dużo wieków nie ma. A po prostu rzeczywiście coś z tą grą jest nie tak. Dodatkowo, co dziwniejsze, w tej grze są opcje włączenia wibracji. Co też jest dość dziwne, nie wiem. <clears throat> Chyba że chodzi, że ta gra jest przystosowana bardziej pod pady jakieś? Nie ogarniam. Czy ta gra jest za czasów, kiedy było specjalne wejście na pady w komputerach? Na takie stare. Ale w sumie te stare też miały wibracje. Nie wiem, może wygodniej się gra na padach, dlatego ta gra jest taka zmolasta w ten sposób. Woohoo! <clears throat> I ten dzięcioł biega jak powalony. Uuu, przegapiłem wroga. No dobra, trudno. Się stało się. Op. Postaram się dać odcinki dwadzieścia pięć minut. Jakoś tak dwadzieścia minut ponad. Zobaczymy. Chodź tu. Jak to z tym wyjdzie? Dobra, tu mamy życie. W ogóle ten poziom jest strasznie prosty. <clears throat> Znaczy wiesz, mówię strasznie prosty. <coughs> Zaraz zacznę ginąć, mój komputer będzie próbował mi... O! Czy wy to słyszeliście? What? Czy wy to widzieliście? O, Jesus! Świetnie. Dzisiaj był taki piękny poranek, gdy komputer nie odzywał się do mnie, nie skrzeczał, nie krzyczał na mnie. Patrzę, niestety zło powraca. Dum, dum, dum. W straszniejszej formie niż wcześniej. Więc coś czuję, żeby po prostu nie dostać zawału. Żeby stary Harem nie dostał zawału, to po prostu będę musiał przerwać nagranie po tym levelu. Ponabijać sobie w kupę żyć na tym levelu i spotkamy się w następnym dłuższym już odcinku, bo oczywiście kiedy mój komputer będzie w lepszej formie.
Bo niestety nie chcę się za bardzo wnerwiać przy tej grze, bo naprawdę nie, nie wiem, czy lubicie jak marudzę jak stary emeryt, <clears throat> ale ja nie lubię siebie na nagraniach, kiedy marudzę jak stary emeryt. Kolejna podpowiedź. Jak jesteście w rakiecie, po prostu pilnujcie tego, by ostatni pieniążek był waszym ostatnim w, w drodze tej rakiety. Boże, co ja mówię? Po prostu. Kiedy będzie ostatni pieniążek? Ostatnie W, to po prostu uciekajcie z tej rakiety, bo rozwalicie się o ścianę. To lepiej te zasady się trzymać przynajmniej w całej tej grze jakoś. Hop. I najważniejsze, zmieńcie sobie sterowanie, bo tutaj w tej cholernej grze skacze się normalnie kontrolem. Spacją się kładzie na ziemi, o. Znaczy tak zwany unik, jak to gra podaje. Lepiej sobie zmieńcie na spację, bo naprawdę jest o wiele wygodniej. <clears throat> Po co macie sobie życie utrudniać? It's. It's. Hmm. To jest dzięcioł, tak. Ło. To początek jest bardzo łatwy. W sumie do chyba poziomu pirackiego, to dopiero na poziomie pirackim tak pod koniec dopiero zaczyna się naprawdę taki hardcore, że już ciężko to przejść. No cześć. Ten damik jest uroczy. I pamiętaj, że to jest gra dla dzieci. A w sumie ta gra jest później tak hardkorowo trudna, że po prostu masakra. Ale kiedyś dzieciaki jakoś dobrze sobie radziły z tymi trudnymi grami, nie było problemu. <clears throat> Ale teraz sobie cipią w Black Opsy. Jak to? Jak ten świat wygląda, to Jesus Christ. Let's... Ale, ale tak jak w przypadku wcześniejszej rozgrywki, że zginąłem tylko raz. <clears throat> I to tylko przez mój cholerny komputerek. O, przegapiłem jednego wroga, miał tylko jeden pieniążek. No. Dziecię naprawdę jest przyćpany. Jest bardziej nafazowany. Nie! Tak! Boże, zapisałbym na swoim save'ie drugim. O Jezu. Zawał. A cóż. <clears throat> Chwila. Jak się wchodzi, to to jest po prawej. Okej. Tylko sobie wylosuję pieniążkiem z automatu kilka żyć, jeśli oczywiście mi się uda. <clears throat> Ja potem nagrałem tak sobie. Ała. Kilka razy przejdę jeszcze raz pierwszy poziom, żeby sobie nabijać żyć trochę. To nie jest cheaterstwo. Chociaż, no może jest. Ale tak czy siak. <clears throat> Aż tak źle nie jest. Żeby nie było obciachu, żeby musiał cały rozdział następny przechodzić jeszcze raz, bo tam niestety, jeśli chodzi o pirac-, piracką część tej gry, tam jest naprawdę trudno, a później ten Halloween to już w ogóle jest, tam się ginie bez przerwy.
Okej. Zdobywamy sobie pieniążki. <clears throat> Jej! Życia! Słodko. Psyk. Żeby się udało. Dzięcioł hazardzista. Eee, głupi. Okej. Ruszamy dalej. Ta gra ma całkiem fajną grafikę jak na te czasy. Ma cienie. Ładnie wygląda. Na wszystkich rozdzielczościach umie się odpala. Na cztery na trzy i tak dalej. Tylko jest jedna dziwna rzecz tej grze, <laughs> naprawdę której totalnie nie ogarniam. Że gra, jeśli sobie przyciszycie dźwięk gry, aj, ginę, to niestety gra ma problemy z, nie wiem, połowa klawiszy nie działa. Tylko chyba strzałka w górę działa, tak wszystko się pierdzieli. W sumie dość dziwne, naprawdę bardzo dziwne. Chociaż to może po prostu wina mojego komputerka, bo on lubi, lubi robić sobie ze mnie żarty. To, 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 to. No, poziom też nie jest specjalnie trudny. Nie wiem, co to właściwie ten guzik robi? <clears throat> Cześć. No od razu radzę. Nie próbujcie walczyć w ten sposób, tylko od razu walczcie ich od góry. O, ale fuks. Bo naprawdę dostaniecie od nich w pierdziel. A oni są cholernie szybcy, to są takie skurczybyki szybkie, że teraz jak wylądujesz obok nich, a to ciebie lecą i dostajesz po ryju. Skurczybyki to są takie, że... Dobra, hyc. Hyc. Mam nadzieję, że gra nie jest zbyt głośno. Zobaczymy. Ue. W jakimś cudem udało mi się przyciszyć, mimo że nie przyciszałem. Hmm. Nie ogarniam. Ale ta gra nie jest taka trudna na początku. Pierwszy... A, i pierwszy level tego starego dziada dzięcioła jest prosty. Naprawdę jest prosty. Tylko później jak się zaczyna tymi już dzieciakami, to Jezu Chryste! Pamiętam, że miałem chyba z osiem żyć dostaję od razu, jak się zabawa, jak się zaczyna grać dzieciakiem. I naprawdę jest przesranie, przesranie, to ała, trudno. Pierwszego levelu nie mogłem przejść, wyobraźcie sobie. Tak jest przesrany. A co dopiero będzie dalej, bo grałem tylko pierwszym dzieciakiem sobie tak <clears throat> do zabawy. Oj, naprawdę. No i też dodatkowa rzecz, że każdy z tych dzieciaków ma swoją specyficzną umiejętność, jakby jak tak zwykle jest w przygodówkach. Więc jest ciekawiej cholernie trudno. I kolejna rzecz, całe szczęście, że taki dziwny pas, dziwne kółeczko się pojawia pod nami, bo to bardzo, bardzo ułatwia jakby przeskakiwanie z miejsca na miejsce, zwłaszcza w późniejszych etapach gry. <clears throat> Hej. Dobra, ruszamy z siebie. W ogóle nawet nie wiem, jak stoję z czasem. Zaraz zobaczę. E, spoko. Nie jest tak, tak źle. Świetnie, świetnie, po prostu zabrzmiałem jakiś zgwałcony emeryt.
<laughs> Co to w ogóle było? I znowu mi ta gra dokucza. Mam nadzieję, że, uda, że będzie się mało przerywać i spokojnie będę mógł ją przejść. No i straciłem pieniążek. Chodź tu, pieniążku. Hej. Chodź. No. Więc. Może nie będzie tak źle. Dzisiaj nagram tylko sobie jeden odcinek. Czym narobić wam smaka na tą grę, bo spytajcie wasze komentarze, nie wiem, może uznacie, że jej, to jest stare gówno, nie nagrywaj Harem. Co to jest, lamisz? To wtedy w takich momentach po prostu sobie przerwę nagrywanie i uznam to, po prostu zmienię nazwę na Game Adventure. Albo na ten, dam jako podserię Harem and Games, w którym polecam jakieś tam gry. Nie będzie tak źle. Ła. Okej. To sobie pójdę jeszcze po pieniążka. Nie pieniążka, tylko po ży- życia. Tylko cholera, jak tu wskoczyć teraz? Okej. Spokojnie, komputerku, spokojnie. Jeszcze raz poczekamy. Spokojnie. Uuu, bu, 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 bu. Ja, udało się. <laughs> Życie należą do mnie. Dobra, lecimy. Niestety, gdyby ta gra miała tak wyczulone i wygodne sterowanie jak Koła Kangurek jeden, w co ostatnio bawiliśmy się, to kurde, naprawdę byłaby przyjemna i naprawdę nawet te hardkorowe y, poziomy trudności dalsze byłyby przyjemne, no. A tak to po prostu jest stolec. Taki stolec, że aż Matko Boska. Na początku tak nie przeszkadza, ale później naprawdę, w późniejszych etapach gry to jest po prostu horror, chyba że ja znowu marudzę. Jestem po prostu lamą i grać nie umiem. <clears throat> Zresztą kto pamięta Woody'ego Woodpeckera, kto cierpiał z nim, w nim, w nim tak samo jak ja, ten będzie pamiętał, o co chodzi. To było dziwne. W sumie gry były cholernie trudne i się ich nienawidziło, a jednocześnie się kochało. Może tak to jest, że gry trudne się najpierw nienawidzi, później się kocha, przez to, że jest później satysfakcja z tego, że się ją skończyło jak jakiś badass. Dobra, ruszamy dalej. Na razie udało mi się zginąć tylko raz. To przez komputerek, więc nie jest tak źle. Chyba że właśnie wykrakam. Ctrl Shift T, ok. Zresztą też te aktywne przechodzenie kamer jest fajne. Takie, że raz jest z boku, raz jest z góry. W sumie błędów specjalnych nie ma. Też błędów, jeśli chodzi o inteligencję, też jakoś specjalnych nie znalazłem. Tylko raz w sumie było taki, taka dziwna sytuacja była. Przegapiłem pieniążek! <clears throat> Pieniążek. Cholera, czemu pieniążek? Jestem przyzwyczajony strasznie z innych przygodówek. Ło. Dobra. Tu nie będzie tak źle. To jest taka zmyłka, gdyż nie idźcie tędy, Matko Boska. Tylko sobie idźcie w lewo, bo jest po prostu prościej. Tylko muszę wziąć pieniążek. Tak dla spokoju serca. Pieniążki. Ło.
Dobra. O, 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 o. Kurde, znowu tu nie poszedłem. Mogłem iść jakoś tam, ale w sumie mi się nie udało. Cholera jasna. No trudno, przegapiłem pieniążki. To będzie chyba boss, czy mi się zdaje? A nie, boss będzie za chwilę. Lulz. It's... Ło! Świetnie! Umarłem. Ha, tym razem z mojej winy. Więc możecie uznać, że jestem lamą. Umarłem. W takim prostym momencie, ale to jest przygodówka. Tylko stara przygodówka. Tu ginąć to nie jest wstyd! Może się... Gówno. <laughs> Dobra. Jednak nie będę szedł po te pieniążki, bo dostaję w pierdziel. Czemu ja umarłem w ogóle? To jest niedorzeczne. Ło, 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 ło. Uff, udało się. Dobra. Oj. Bie, bierz pieniążek. Łop. Uuu. Dobra. Idziemy powolutku. Ło! Dobra, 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 dobra. Teraz sobie pójdę tutaj. Na hipsterski. Przejdę tędy. Ło! Komputerku, dzięki, że wskazujesz mi, w którą stronę mam iść, ale nie potrzebuję twojej pomocy. Dobra. Tyle zachodu po cholerny pieniążek? Znaczy dolar? Ci cholerne Amerykańcy. Dobra, idziemy dalej. Tu, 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 tu. To jest takie przygodowe. Ta muzyczka. <laughs> Słodka. Spoko, później i tak ją nienawidzicie, jeśli będziecie mieli okazję pograć tą grę. Hyc, hyc, hyc. Coś tu jeszcze jest ciekawego? Tak, pieniążki. Kolejny żywot. Jak zbieramy te W, to później <clears throat> rosną nam, nam te wuwujki, czyli te życiodajki. Ach, język. Uczymy się języka polskiego z haremem. Życiodajki, kurde. Też mi niezbyt smacznie. <clears throat> Dobra. Tu jeszcze pójdziemy po te pieniążki. Hyc. Ło. Puf. Okej. Nie marnujmy czasu. Idziemy przy... Aaaa! Kurde, dzięcioł samobójca. Dobrze, <laughs> szkoda, że nie słychać tego trzeszczenia, to by się kapowali wtedy mniej więcej, kiedy to się pojawia. Więc. Dobra. Nie jest tak źle. To będzie taki przestany moment. Będzie sobie z nim poradzę. Więc. Jest okej. Patrzmy, jaki stoimy z czasem. Spoko. Akurat zdążę przejść ten poziom. Ło. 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 Świetnie. Jeszcze raz. Ło. Ło. Ha. Dźwięki jak Conan Barbarzyńca. Ło, ło, ło. Sweet. Ło. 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 Po co ja tu wszedłem? Aha. Boże, ale ze mnie lamus, już pamiętam.
Gdzie są te znikające kałczałki? Okej. <clears throat> Teraz pełne skupienie Harem. Nie da się sprowokować komputerkowi. On chce tylko twojej krzywdy. Ło. O wilku mowa. Świetnie, komputerku, świetnie. Dziękuję, że mnie wspierasz. Naprawdę dziękuję. Ja przynajmniej nie zginąłem. Nie jest tak źle. Ja wiecie, żyć to jest cała masa, więc nie wiem, czy to jest błąd gry, czy nieprzemyślenie twórców, <clears throat> że dali mi możliwość przechodzenia poziomów za każdym razem w tej samej formie. Ale cóż. No ginżesz ty. I to był przykład. Chciałem nawet skoczyć z góry i go palnąć dziobem w łeb, ale mi się nie udało, gdyż ta gra nie obsługuje klikania, klikania trzech klawiszy naraz. To był w ogóle jakikolwiek dobrego ustawienia klawiszy. A i tam są dwa życia. Hmm. Nie, idę dalej, bo jeszcze nie zdążę. Czasowo. I tak tu się wrócę. <clears throat> Poza nagraniem, żeby nabić sobie trochę żyć przynajmniej do trzydziestu pięciu. I teraz będzie ten boss. No ale jest w sumie z tym sznyclem walczy się w każdym poziomie w niemal identyczny sposób, więc nie będę miał z nim problemu. Ja widzę, że się idealnie wyrobię. Ech, aż się wyciągnę na fotelku. The Boss! Tym złym U F O czymś. Jest proste. Trzecia jak grzybek zejdzie na dół, zły klawisz i po prostu go musicie pacnąć. Tylko nie zapominajcie, tak jak Harem, czym się skacze i uderza, bo <clears throat> będzie wam ciężko. Po prostu czekacie, aż patrzcie na ziemię, walicie go z dzioba i uciekacie. No i tak w kółko Macieju. Bossy nie są zbyt wyrafinowane w sumie. Bossy to chyba w sumie najłatwiejsza część, jeśli chodzi o starego Woody'ego w tej grze. Jeśli chodzi o bossów, no jeśli chodzi o dzieciaki, to nie pamiętam, szczerze mówiąc. Sprawdzimy, gdy dojdziemy na miejsce. No. Nie, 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 nie. No. Jesteśmy pocztówkę. Czy to jest bilet do następnej części etapu? No. I tego było na tyle. Podsumowanie. Ojej, przekupienie dwóch przeciwników. Nie zarobiłem ani grosza. Ale kał. Ale skończyłem ten poziom w dziesięć minut. Nic nie jest tak źle. P, P, P. Tak. Nie powiem sobie save'ów, nie pomylił. <clears throat> No. Idziemy sprawdzić. Nie, bo... Aha, nie zdobyłem ani grosza chyba. Nie, zdobyłem. <clears throat> Idziemy sobie coś wylosować. Zobaczymy, czy coś zdobyłem. <clears throat> No i myślę, że będziemy kończyć. Myślę, że pod kasynem jakoś skończymy. Więc... No, dawaj za miejsce idziemy. Nie tutaj, dzięciule. Idziemy losować. A nie, w sumie nie, nie idę losować, bo... <clears throat> bo i tak mi się to nie zapisze, bo jak wyłączę w tej chwili grę. No dobra, no to to był pierwszy odcinek z rozgrywki z Woody'ego Woodpeckera. Jeśli wam się to podoba, jeśli chcecie, żebym kontynuował dalej tą serię, to piszcie. Ale nie wiem, róbcie cokolwiek. E, nawet jeden komentarz w sumie, o, może wystarczyć. Zobaczymy. Eee, czy wam się to spodoba. W sumie ta gra daje mi dość dużo frajdy. Później będę strasznie klnął, będę strasznie szalał, będę strasznie się wściekał, więc myślę, że będziecie zadowoleni. Wy potwory! Czeka-, czyhające na to, żeby komputerek robił mi krzywdę. <clears throat> No i tyle. Do zobaczenia w następnych odcinkach. No to cześć. Pstryk.